Ta para czarnych wazonów ze złoconymi japońskimi dekoracjami została wykonana przez fabrykę kryształów Val Saint-Lambert około 1880 roku. Założona w 1826 roku huta kryształów Val Saint-Lambert osiągnęła swoje apogeum pod koniec XIX i na początku XX wieku. Czarny kolor kryształu hialitowego uzyskuje się poprzez wstrzykiwanie żużlu lub siarki do szkła. To ciemne tło podkreśla złotą dekorację. Połączenie tych dwóch kolorów imituje chińską lub japońską lakę, która fascynowała europejskich artystów od XVIII wieku. W ten sposób wazony te wpisały się w trend japonizmu, który zaznaczył się w świecie artystycznym pod koniec XIX wieku. Malowana złotem dekoracja, miejscami reliefowa, przedstawia pejzaż pagód otoczonych palmami i opływanych przez ptaki brodzące. W Musée du Verre de Charleroi znajduje się wazon bardzo podobny do tego, datowany na okres po 1879 roku.